Legenda o jeziorze Mamry i zatopionym mieście.
Drogi słuchaczu, ten kanał powstał, aby przypominać o niezwykłych polskich legendach, opowiedzianych w sposób, który uprzyjemni wieczory zarówno dorosłym, jak i dzieciom. Jeśli lubisz takie historie, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie ominęły Cię kolejne opowieści. Życzymy Ci przyjemnego słuchania i spokojnej nocy.
Dawno, dawno temu na terenie dzisiejszych mazurskich jezior istniało miasto o niezwykłej urodzie i dostatku. Miasto to, położone nad malowniczymi brzegami, słynęło z wysokich wież, błyszczących dachów i brukowanych ulic, którymi codziennie przechadzali się kupcy, rzemieślnicy oraz mieszkańcy, pełni dumy ze swojego osiągnięcia. Bogactwo i przepych były jednak tylko pozorami. Za fasadą wspaniałości kryła się ludzkie serce opanowane przez pychę i chciwość. Pewnego chłodnego dnia, gdy słońce ledwie przebijało się przez ciężkie chmury, do bram miasta zapukał tajemniczy wędrowiec. Był to starzec o zmęczonych oczach i powykręcanych włosach, odziany w podniszczone szaty, które świadczyły o jego długiej, trudnej wędrówce. Wędrowiec zwrócił się do mieszkańców z pokorną prośbą o wodę i kawałek chleba. Jednak ludzie, zatopieni we własnym luksusie, z drwiną odepchnęli go, traktując jak zbłąkanego włóczęgę. Tylko młoda dziewczyna, córka miejscowego rybaka, nie okazała obojętności. Z głębi serca podarowała mu skromną kromkę chleba oraz dzban świeżej wody. Starzec uśmiechnął się łagodnie, spoglądając głęboko w oczy dziewczyny, jakby widział w nich czystość i nadzieję, której tak bardzo brakowało w całym mieście. Niech twoje serce zawsze pozostanie nieskalane, rzekł cicho, a głos jego niósł się echem po zatłoczonych ulicach. Ale miasto, które odrzuciło pomoc potrzebującego, zapłaci wysoką cenę. Nie minęło wiele czasu, a niebo nagle zaciemniło się, jakby całkowicie pochłonęło światło. Potężny wiatr zaczął hulać ulicami, a ziemia zdawała się drżeć pod stopami mieszkańców. W mgnieniu oka rozległ się przerażający huk, a budowle zaczęły tracić swoją stabilność. Miasto, dotychczas symbol dumy i dostatku, zaczęło powoli zapadać się ku ziemi, jakby sama natura chciała wymazać jego grzechy. Woda, jak żywioł nieokiełznanej mocy, wdarła się do ulic, zalewając domy i place. Całość przemieniła się w burzliwą kaźń, której świadkiem była jedynie nieoceniona dziewczyna, skazana na oglądanie upadku cywilizacji, której częścią była. Z czasem na miejscu dawnego miasta uformowało się jezioro Mamry, które dziś błyszczy swoim spokojem, kryjąc pod taflą wody tajemnice minionych czasów. Mieszkańcy okolicznych wsi głoszą, że w spokojne, bezwietrzne noce można usłyszeć ciche dzwony niczym echo przeszłości, bijące w głębinach jeziora.
Niektórzy opowiadają, że ruiny zatopionych budowli pojawiają się na chwilę, niczym zjawy dawno zaginionego miasta. Mówi się, że duchy dawnych mieszkańców wciąż przemierzają mroczne korytarze zatopionych ulic, szukając przebaczenia za swoje grzechy. Legenda głosi także, że na dnie jeziora ukryty jest skarb, nie tyle materialny, co duchowy, który może zostać odkryty przez tego, kto posiada prawdziwą odwagę i czystość serca. Wierzono, iż kiedyś, po wielu latach, miasto może ponownie wyjść na powierzchnię, aby dać szansę na odkupienie tym, którzy w sercu mają miłość, a w duszy nadzieję. Opowieść ta stała się przestrogą przed pychą i egoizmem, przypominając, że dobroć i współczucie są cenniejsze niż najdroższe skarby. Miejscowi rybacy, którzy spędzają długie godziny na jeziorze, opowiadają o tajemniczych świetle i dźwiękach dochodzących z głębin, jakby dawne miasto wysyłało sygnał o swoim istnieniu. Każdy, kto choć raz miał okazję przyjrzeć się tafli wody w słoneczny poranek, twierdził, że dostrzegł migotanie ruin pod wodną powierzchnią. Te zjawiska przyciągały badaczy, artystów oraz poszukiwaczy przygód, którzy chcieli zgłębić sekrety zatopionego miasta i odkryć, czy w legendach kryje się ziarno prawdy. Tak oto historia zatopionego miasta nad jeziorem Mamry, będąca przestrogą dla przyszłych pokoleń, przekazywana była z ust do ust. Jej echo nadal rozbrzmiewa w opowieściach przy ogniskach, w starych domostwach i w sercach tych, którzy wierzą, że każdy grzech można odkupić, jeśli tylko potrafi się odnaleźć drogę do prawdziwej miłości i współczucia.